MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, Fame MMA, Norbert Dis-Gierczak, witam.
Dzień dobry, witam.
I słuchaj, zaczniemy właśnie od tego, co się stało, że walczysz w Fejmie. Wcześniej walczyłeś w innej organizacji, w High League'u, High League'u już nie ma.
Odpowiedziałeś sobie na pytanie właśnie.
Tak, tylko dla mnie też takim oczywistym wyborem dalej byłoby przejście do Cloutu, a jednak Fame.
Wiesz co, z obiema organizacjami gdzieś tam sobie negocjowałem, nawet powiem więcej, z trzema organizacjami, no i patrzyłem, kto z czym przyjdzie. Fame przyszedł z konkretnymi pieniędzmi, z konkretnymi przeciwnikami. Jakby byli szybcy w komunikacji, na czym też mi zależało, bo już byłem długo bez walki, więc jak ktoś kładzie konkrety na stół i mówi po męsku jest tak, tak i tak, why not?
Czyli ten worek siana był największy z Fejmu.
Wiesz co, nie chodziło tylko o siano, tylko również o komunikację, że ta komunikacja na poziomie biznesowym była poważna i szybka, sprawna. Ja naprawdę doceniam, jeżeli ktoś porusza się sprawnie w biznesie, bo ja, wiesz, nie mam czasu na przerzucanie się miesiącami, a może tak, a może tak i na ludzi, którzy nie dowożą terminów i na gdybanie. Ja chcę walczyć, chcę robić robotę, po to ćwiczę, od tego jestem, od tego mnie macie.
No i tutaj są przeciwnicy, którzy strzelem cię interesują. Pierwszy z nich Daro Lew. I powiedz mi, skąd pomysł na walkę ogólnie z Darem? Ty w ogóle kiedyś w bardzo nieprzychylny sposób się wypowiedziałeś na temat Darka na programie jeszcze na High League'u i bardzo go zdenerwowałeś.
No cóż, no z Darka niełatwo, znaczy Darka nie trudno zdenerwować, wystarczy, że jak ma trzy kamyczki, zabierzesz mu jeden i Darek już jest wkurwiony. Więc nie zrobiłem tego też intencjonalnie, żeby nie było, po prostu bardzo krytycznie podszedłem do jego performance'u w momencie tamtej walki, no bo nie wyglądał on najlepiej, powiedziałem tak jak czuję, nie miałem, wiesz, nie było moim celem zaczepienie Darka czy bezpośrednia uraza, tylko powiedziałem, że no, nie pamiętam, wiesz, jak musiałbym obejrzeć sobie to, żeby przytoczyć swoje słowa, ale jak sięgam pamięcią, to było coś na zasadzie, że no słaby performance, że chłop się tyle bije i nic nie pokazuje, nie? I to go mogło urazić, a z drugiej strony pamiętam, że wtedy mieliśmy Ludwiczka jako debiutanta, który jak na debiutanta poruszał się zajebiście i pamiętam, że strasznie to spropsowałem wtedy, bo byłem w ciężkim szoku, nie? W sensie, no Ludwiczek, co by nie mówić, nie ma warunków fizycznych, nie ma, stary, jest krótki, jest krępy, ale to jak się ruszał, on wyglądał jak ta postać z Tekkena, jest taki blondyn z grzyb... Bob? Bob chyba z Tekkena.
Chyba tak.
No to stary, to jest Ludwiczek.
Znaczy Ludwiczek ogólnie kiedyś był tancerzem, tańczył.
Tak, i pewnie stąd te ruchy, o tym też słyszałem, ale wracając jeszcze do odpowiedzi na twoje pytanie, czemu Daro, skąd Daro? No wiesz, ja generalnie miałem dość długą przerwę. Miałem chyba najpoważniejszy zabieg z dziedziny operacji plastycznych. To jest, mówiąc, uproszczając, nie będę wymieniał profesjonalnej nazwy, bo się pewnie rąbnę, miałem operację plastyczną brzucha, powłok brzusznych.
Generalnie zabieg polega na tym, że jak ja dużo schudłem, nie? Więc miałem taki kurde kaptur ze skóry tutaj, mniej więcej tak jak teraz moja koszulka sięga, to tak to mniej więcej wyglądało.
Ja pamiętam, było faktycznie, no.
I chciałem, no właśnie, chciałem się tego fartucha pozbyć.
Dzisiaj byłem w szoku właśnie na zdjęciach. Mówię, gdzie jest ta skóra?
<laughs> Gdzie no stary, mógłbym robić za reklamę Michelin, nie? <laughs> Jak te opony, kojarzysz tego ludzika z opon.
Tak.
No to tego się pozbyłem, a zabieg jest przejebany, bo on polega na tym, że lekarz pod narkozą wkłada ci rękę mniej więcej pod cycę, odlepia twoją skórę od mięśni, ściąga ją na dół i wtedy też pępek zjeżdża, zaszywa ci stary pępek, robi ci nowy pępek, no i masz taki ogromny, rozległy stan zapalny, który możesz utrzymać do roku, półtora roku czasu. Więc ja podejrzewam, że ja w dalszym ciągu mogę jeszcze mieć opuchliznę pooperacyjną.
No.
Niedużą, bo się dość nieźle dociąłem, ale podejrzewam, że jeszcze gdzieś tam minimalne stany zapalne mogą się toczyć.
Ale to ty możesz się bić ogólnie, bo gdybyś dostał, załóżmy, w taki stan zapalny, nie wiem.
Tak. Normalnie dostaję na treningach, jest git, już po kilku miesiącach można się bić, no ale opuchlizna, no wiesz, no dostaniesz w mordę też, my też jesteś opuchnięty, no ale możesz się bić.
Tak? Okej. No tak.
Jest już minimalna, jest w porządku, wiesz, problemem było stary rozciągnięcie się i dojście do formy, bo ta skóra jest napięta do tego stopnia, że chodzisz taki zgięty jak precel, nie? I musisz ją rozciągać od nowa, więc ja nie byłem na przykład w stanie zrobić stary tak rękami do tyłu, nie mówiąc już o moście zapaśniczym. Dodatkowo mega źle się goiłem, bo miałem tam komplikacje z gojeniem, no niezależne od niczego, ani od nikogo, no ale po prostu czasem tak jest, że po zabiegu się chujowo goisz. No i ja właśnie w takiej sytuacji się znalazłem, więc powrót jakby do normalnej sprawności zajął mi dość długo. Nie chcę rzucać miesiącami, bo musiałbym sobie z kartką to usiąść i tak dalej, no ale miałem z pół roku przerwy. Około połowy roku przerwy. Nie wiem, czy jestem w tak dobrej formie, jak byłem do pierwszej walki. No i po to jest jakaś lżejsza, żeby to zweryfikować, żebym zobaczył, na co mogę sobie w obecnym stanie pozwolić.
Czyli co, uważasz Darka jako takiego lżejszego przeciwnika?
Uważam Darka raczej za lżejszego przeciwnika i raczej za weryfikację tego, na jakim etapie teraz jestem. Czy się nie uwsteczniłem trochę przez ten zabieg. No i wiesz, no też głupio by było wejść do nowej federacji i zaczynać z wysokiego C. Lepiej zawsze wspinać się po szczeblach. No umówmy się, że w Fejmie walczy dużo zawodników, nie umniejszając tutaj Darkowi, bo jakby no, to sobie zostawimy na konferencję zapewne. Ja też nie jestem taki, że pierwszy wychodzę do kogoś z kijem czy z nożem, żeby go dźgać, ale obiektywnie w Fejmie jest dużo lepszych zawodników od Darka. Więc zaczynając od Darka, mam dalej drogę rozwoju, ścieżkę, którą mogę sobie iść, ścieżkę, którą mogę sobie podążać, szczebel po szczeblu, a gdybym zaczął od jakiegoś kota, no to potem bym się musiał bić z samymi kotami. Wolę to zrobić na spokojnie, wolę sprawdzać stopniowo swoje możliwości i uważam, że to jest racjonalne. Jakby nie patrzeć, Darek ma kilkanaście walk, ja mam jedną. Jedną, podkreślam jedną, wygraną, ale jedną.
Słuchaj, powiedziałeś raz, co bardzo Darka zdenerwowało, że zawalczysz z nim, jak organizacja ci przedstawi jego badania psychiatryczne.
Tak, i potem Marcoń to podłapał, Natan, złodzieju najgorszy, ukradłeś mi mój cały punchline. Co ja mam teraz na konferencjach do Darka mówić? Co ja mam mu powiedzieć?
Ale to najbardziej Darka odpaliło. Bardzo go to zabolało.
Tak, bo potem on, bo to właśnie chyba było po tej mojej wypowiedzi tam w tej loży Szyder, no nie pamiętam, tam wiesz, jak sobie gadałem o walce jego, to było chyba po mojej wypowiedzi. Darek coś tam o mnie napisał na Twitterze, ja powiedziałem, że jak szuka walki, to jak mi pokaże wyniki badań, bo nie będę bił kogoś, kto jest upośledzony, bo bym się ze sobą źle czuł.
Mhm.
Bijecie się.
No, Darek twierdzi, że nie jest upośledzony, mam nadzieję, że nie kłamie.
Ja jestem w ogóle ciekawy waszej konferencji i waszej takiej konfrontacji, no bo nie ukrywając, słuchaj, Darek na tych konferencjach jest fajnym takim zawodnikiem, no bo zawsze coś zrobi.
To prawda, ja znowu w kontraście do wizerunku, który gdzieś tam posiadam z minionych lat, to wydaje mi się, że na pierwszej konferencji to byłem takim bardzo spokojny, bardzo stonowany. <laughs> Nie wiem, jak będzie na drugiej, ciężko jest mi powiedzieć, bo jak widzę Darka, to mi się uśmiech sam maluje. To nie tak, że ja tego gościa nie lubię, nie? Tylko ja nie do końca jestem zwolennikiem tego kanonu freak fightów. Wiesz, ja jestem na przykład kolesiem, który postawił na to, że freak fighty zmienią mnie na lepsze. I uważam, że to jest fajna droga. To dobrze wygląda, to inspiruje ludzi, to jest pochodnia, którą mogę podawać dalej i wielu moich widzów przeszło, nie chcę powiedzieć, że dzięki mnie, dzięki swojej ciężkiej pracy, ale dzięki iskrze, którą dostali gdzieś tam oglądając mnie, przeszli zajebiste metamorfozy. I to jest droga, którą ja chciałbym podążać we freak fightach. No jak widzę Darka, który na konferencji robi ła, a potem w walce, nie wiem, turla się po oktagonie, no to mnie to kontrastuje z moimi przekonaniami. Więc będziemy mieli tutaj pewne starcie światopoglądowe, tak mi się wydaje.
Słuchaj, jak zawsze walka z Darkiem wiąże się z jednym, z ksywą.
Freak fightopoglądowe.
Ja sobie, czekaj, zapisałem, bo ona mi wypadła z głowy, jaką ty masz.
Ja ją znam, ja ją znam.
Czekaj, jak on się nazywał? Norbert Dis, Końska Grzywa.
Końska grzywa. Moja grzywa jest zajebista, jestem po przeszczepie włosów i będę sobie z nią kurwa patatajtał gdzie chcę i kiedy chcę.
Masz takie włosy po przeszczepie, tak?
No, mogły być jeszcze gęstsze, ale miałem przeszczep włosów robiony jeszcze przed zabiegiem na brzuch.
Okej, spoko.
No.
Dobra, słuchaj, to jest przed nami. Tu na pewno będą konferencje. A w ogóle powiedz mi, jak skomentujesz ostatnie walki? Właśnie Darka, jego ostatnia walka była z Liskiem i z Piotrkiem Świerczewskim.
I obie przegrał, z tego co wiem.
Tak.
No trzy przegrane z rzędu Darek, no już nie mam dobrych wieści.
Czekaj, trzy? A wcześniej z kim on?
Nie, no mówię o kolejnej, że to jakby kolejną liczę jako trzecią, bo kolejna jest ze mną.
A, okej. No.
No, <laughs> no to co mogę ci powiedzieć? No, co, ja nie wiem, co o takiej walce można mówić. W sensie, jakbym miał mówić w superlatywach, to powiedziałbym, że podziwiam Darka za to, że się nie poddaje, że ciągle podejmuje te wyzwania, wiedząc, że będą one ciężką próbą, która bardzo rzadko w jego przypadku kończy się powodzeniem. Technicznie o tych walkach no nie ma co mówić, nie? W sensie, ja też nie jestem jakimś super znawcą technicznym, nie zrozumcie mnie źle.
Nie no, podobno ile ty trenujesz? Czekaj, 7 lat, 8?
37 lat.
No.
37 lat.
Powiedz w końcu, bo ja sam jestem ciekawy.
Generalnie jest tak.
Chronologicznie, ile ty w końcu lat trenujesz?
Dobra, Hubert, ja ci to wytłumaczę.
No.
Według tego, co mówią w internecie, trenuję 7 lat.
Tak.
Mam 32, ale tak naprawdę trenuję 37. Sprawa jest zajebiście...
32 lata masz, tak?
No, nie wyglądam, nie? Wszystko pieniądze. <laughs>
Operacje, operacje.
Zabrzmiałem jak buc, przepraszam, szanowni państwo. Pracuję przed kamerą, staram się wyglądać dobrze i staram się inwestować w swój wygląd, żeby nie straszyć ludzi orczą mordą.
Chociaż nie udaje się zazwyczaj, no, tak jest przejebane.
No tak.
<laughs> Dobra, sorry, bo już popłynąłem. Czekaj, wracając do trzonu, o czym my mówiliśmy?
Mówiliśmy o twoim stażu treningowym.
A, no to tak, słuchaj. 37, 32 lata, 37 lat stażu. Sprawa jest prosta. Wyskoczyłem z łona matki, poćwiczyłem 5 lat, wróciłem, urodziłem się, no i tak się uzbierało i ćwiczyłem przez ten cały czas.
Tak serio, ile lat jesteś, ile lat trenujesz MMA?
Kurczę. Widzisz, po raz kolejny, co bym nie powiedział, mogę albo zaniżyć, albo zawyżyć, bo to jest rzecz, do której musiałbym sobie usiąść z kalendarzem i sprawdzić.
No.
Ale jakbym miał strzelać, no z około 3-4 lata, coś koło tego.
A ty nie...
Tylko że wiesz, no pierwsze 2 lata to były treningi na zasadzie 2 razy w tygodniu fitness.
Okej.
Więc tak naprawdę mój pierwszy poważny trening zaczął się pół roku przed walką z Zonem.
Mhm.
Więc wtedy zacząłem taki okres przygotowawczy, gdzie trenowałem faktycznie, że byłem na co najmniej jednym, dwóch treningach dziennie i wtedy zaczęło się zapierdalanie. No i teraz licząc to, 2 lata, nie? 2 lata, w ciągu których jesteś 2 razy na macie w tygodniu, a 6 miesięcy, gdzie jesteś 2 razy dziennie na macie. To rozumiesz, w dzień robiłem tyle, co w tydzień. Więc no jest różnica między trenowaniem a trenowaniem, więc to jak powiem, że trenuję 3 lata, to też jest mocno naciągane, nie?
Słuchaj, nie pytam, znaczy pytam nie bez powodu. W tej organizacji jest osoba, z którą każdy chce pojedynek, czyli Diss kontra XAYOO. To jest, kiedyś to był jeden z największych konfliktów w internecie i nie ma co, no bo tak było. Wszyscy to śledzili. Teraz ten konflikt znowu powrócił, bo znowu jest na tapecie wasza walka. Jesteście w jednej organizacji. No i właśnie, przepychacie się, jeżeli chodzi o formułę, tak? Ty chcesz walczyć w MMA, XAYOO chce walczyć w K1. Powiedz mi, wy dojdziecie w końcu do konsensusu?
Ja myślę, że rozwiązanie jest bardzo proste i są nim pieniądze. <laughs> No, żartuję. Wiesz, powiem ci tak. Jeżeli chodzi o walkę z XAYOO, nie wiem, zależy, jak bardzo jemu zależy na tej walce, bo ja osobiście jestem trochę 50-50, bo z jednej strony tak z pobudek chociażby personalnych czy finansowych, okej, zrobiłbym tą walkę, ale drugie 50% to jest to, że znowu będę musiał się bujać z publiką, od której się odciąłem, nie? W sensie ja już się pogodziłem z tym, że ludzie na Twitchu mnie nie lubią, nie polubią i dla nich zawsze będę żartem czy memem.
Przerwę ci. Wiesz co, dopóki nie zawalczycie, cały czas to się będzie ciągnęło.
Ale jak zawalczymy, to nic się nie zmieni w tej kwestii. Nawet to jest takie, wiesz, odkopywanie trupa. W sensie ja zbudowałem sobie bardzo fajne community na YouTubie. Zajebiście dogaduję się z moimi widzami. Czuję, że mamy mega spoko komunikację. Mam publikę, która w tym momencie liczy 1 300 000 osób i to są tylko subskrybenci. Awareness, czyli tą rozpoznawalność, na pewno mam na wielokrotnie wyższym poziomie, bo nie każdy, kto mnie ogląda, mnie subskrybuje. Bo teraz algorytmy YouTube'a działają tak, że po prostu wyświetlają ci kanały, które oglądasz.
Tak.
Ja też oglądam dużo kanałów, których nie subskrybuję, więc wiesz, podejrzewam, że moja publika taka realna może oscylować w granicach, nie wiem, 2-3 milionów.
Ja to samo.
Ciężko to szacować, bo nie mam badań, ale na pewno jest to więcej niż 1 300 000 osób, z którymi zajebiście żyję. Więc po co teraz te osoby mam, w cudzysłowie mówiąc, infekować publiką, która mnie nie lubi, odkopywać publikę, która będzie, wiesz, za mną chodzić i będzie dla mnie upierdliwa. To jest to drugie 50%, które mnie do tej walki zniechęca, bo ja mogę bić się, kurde, z różnymi ludźmi, ale Wiesz, czym innym jest starcie z przeciwnikiem, a czym innym starcie z jego publiką. I to chyba w tej sytuacji byłoby dla mnie trudniejsze, że ta publika nie umie podejść z jakimś, wiesz, wzajemnym szacunkiem, czy nawet z neutralnym podejściem, nie?
Czyli co, trochę... Obawia się trochę widzów XAYOO, tak?
No jakby to spłycić do tej myśli, to mogę powiedzieć, że tak.
Króciutko. No.
Króciutko, no Hubert spłycił, tak.
Tak.
Obawiam się trochę widzów XAYOO, obawiam się, że mi, wiesz, wrócą jakieś traumy z przeszłości, bo ja odszedłem sobie od tego YouTube'a, żeby dobrze żyć. Teraz żyję naprawdę dobrze, żyję zajebiście i uważam, że to, że jestem na YouTubie, eksponuje moje dobre cechy, bo nie wystawiam się na jakieś strzały, które by mnie denerwowały, które, wiesz, wyciągałoby ze mnie to, co najgorsze. A starcie z publiką Twitcha często wyciąga ze mnie to, co najgorsze i może ja też wyciągam to, co najgorsze z nich. Po prostu nie mamy pisanej wspólnej ścieżki z tymi ludźmi.
No i druga sprawa, no wy się nie lubicie, nie ma co. Ty kazałeś się pocałować XAYOO chyba w sygnet, on tobie w chuja, <laughs> także tutaj też na pewno te konferencje by wyglądały inaczej.
Znaczy, wiesz, no... Marcin tam pływał z paramaxilem w wannie, więc całowanie w chuja może tam jest normalne, ja takich rzeczy nie robię.
Słuchaj, ale te negocjacje, ty byś poszedł nawet na TK1 czy nie? Jeżeli siano by się zgadzało.
Wiesz co? Myślę, że tak, tylko nie w takim szybkim terminie z prostej przyczyny. Ja, stary, przez to, że dogadywałem walkę dość długo, jestem w obozie przygotowawczym od 8 miesięcy. Przez ostatnie 2 tygodnie musiałem odpocząć, bo byłem najzwyczajniej w świecie zajechany, nie? Trener mówił coś do mnie na macie, te słowa były, ale nie miały znaczenia. Bodźce przestały do mnie docierać, po prostu fizycznie wysiadłem, bo miałem za długie przygotowania. Teraz będę chciał w grudniu odpocząć. No i nie wiem, kiedy będzie kolejna gala, nie? Ale chciałbym, wiemy już, tak?
Nie, no wiemy. No w lutym. I wtedy jest stary historyczna 20 gala i to by się składało idealnie.
A. No to patrz. No to patrz, stary. No to patrz. Do listopada trenuję do Darka.
No.
W grudniu mam może 2 tygodnie przerwy. Zostaje mi styczeń na trenowanie na bardzo ważną walkę.
W grudniu jest gala, w grudniu jest gala teraz.
Sorry, przepraszam, ale to w listopadzie trenuję do gali w grudniu. Gala jest na początku grudnia, tamta chyba na początku lutego, jak się dobrze orientuję.
Tak. 10.
Więc zostaje mi, nie wiem, z 2 tygodnie grudnia jakieś święta na odpoczynek i miesiąc na treningi do mega ważnej wizerunkowo walki.
No, mega.
Mega ważnej wizerunkowo. No to teraz zastanówcie się, <laughs> ludzie, którzy to oglądacie, czy chcielibyście wystąpić trenując miesiąc, mieć na takie stricte przygotowania pod tą walkę, bo pod każdą walkę się trzeba przygotować, pod tą walkę, pod mega ważną walkę, czy chcielibyście w niej wystąpić mając miesiąc czasu na przygotowania w nie swojej formule?
Najważniejszej chyba w historii.
Albo w ogóle, nie? W sensie w jakiejkolwiek formule. Uważam, że miesiąc to jest bardzo szybko. Że mogę nie zdążyć wypocząć? Ja nie mówię, że tej walki nie podejmę w lutym. Zobaczymy. W sensie rozmowy się toczą. Zastanawiam się nad tym. Tylko po prostu mam krótki czas na wypoczynek i krótki czas na przygotowanie stricte pod tą walkę, a do tej walki chciałbym być przygotowany najlepiej jak się da.
Ostatnie pytanie. Patrząc na umiejętności XAYOO, on miał same walki w K1. Znasz swoją stójkę, skopałbyś mu dupę w tej formule?
Wiesz co, nie wiem. Uważam, że wiesz, jakby umiem oddzielić moją sympatię od realnej oceny postaci. Uważam, że XAYOO zrobił zajebisty progres na przestrzeni czterech walk, przede wszystkim mentalny.
No, to prawda.
Mam wrażenie, że jego pierwsze dwie walki, no w sensie, dobra, na Nitro tam nie był zblokowany, bo tam się nie miało, ale z Konopem widać było, że był zblokowany, czego nie było widać z Franiem, czego nie było widać z Rafonem, więc cztery walki doświadczenia, właśnie to pokazuje, jak ważne są walki, nie?
Konopskim.
Ja mam jedną, on ma cztery. W ciągu tych czterech walk zrobił według mnie zajebisty progres i uważam, że aktualnie nasze szanse to jest 50-50.
Słuchajcie, zobaczymy. Na pewno negocjacje będą trwały. Wszyscy chcą zobaczyć ten pojedynek, ale teraz Diss kontra Daro Lew. Oglądajcie, oglądajcie programy, oglądajcie konferencje. A ja co, witam cię w fejmie.
Dzień dobry i witam Państwa bardzo serdecznie. Postaram się dać z siebie wszystko i mam nadzieję, że przynajmniej neutralnie mnie tu przyjmiecie na starcie. Dacie mi szansę, a dalej zobaczymy. Pozdro.
Pozdro.